Rozmawialiśmy o wszystkim, co było do czyszczenia, do sprzątania, ale a co z linią kosmetyków dla mężczyzn?
A mężczyzna siedzi i koniecznie chciałby mieć coś konkretnego dla siebie. Fajnie.
Zgadza się.
Więc owszem, firma ma produkty do pielęgnacji ciała dla mężczyzn. Mnie się bardzo podoba, że jest kilka produktów w łazience, które są tylko i wyłącznie dla mężczyzny i na dobrą sprawę nie jest tego za dużo, ale tak w sam raz. Wiem o tym, że mężczyźni nie lubią za bardzo dużej ilości kosmetyków i chętnie by tak załatwili sprawę jak najszybciej i małą ilością. Zgadza się?
No, łazienka nie jest po to, żeby tam siedzieć pół dnia.
No odwrotnie co do kobiet, ale <laughs> w związku z tym firma wyszła naprzeciw i ma w ofercie żel do kąpieli, ale ten żel jest bardzo fajny, dlatego że nim od razu umyjesz włosy i całe ciało. I to za jednym jakby takim posunięciem. Taki żel wystarcza na 2 miesiące. Jest o bardzo fajnej konsystencji. Poza tym jest oparty na mięcie wodnej i minerałach morskich. W związku z tym bardzo ma fajny, orzeźwiający zapach, co daje taki fajny efekt przy kąpieli. Także możesz sobie to obejrzeć, zobaczyć, jak to wygląda.
No, obejrzę.
Czy Ci pasuje zapach, spróbuj, czy konsystencja Ci odpowiada. Drugi kosmetyk, który wszyscy w zasadzie, myślę, że powinni używać, to jest dezodorant. Po umyciu się należałoby użyć dezodorantu, żeby tą świeżość zachować cały dzień. To jest dezodorant w kulce, jakby uzupełniało zapach, ale zapach jest o tyle jakby mniej ważny, dlatego że my nie mamy pachnieć dezodorantem, zgadza się?
O tym już rozmawialiśmy przy innych spotkaniach, że dezodoranty nie są po to, żeby pachnieć.
Właśnie, one mają zabezpieczać przed pachnieniem. I zapach jest, żeby miło to użyć, po kilkunastu minutach tego zapachu nie ma, a świeżość naszej skóry utrzymuje przez kilkanaście godzin. Wystarcza na około 6 miesięcy.
100 ml.
Tak, jest bardzo wydajny.
Trzeba po prostu wypróbować. Po już takim pielęgnacji całego ciała trzeba zadbać o skórę twarzy. No, mężczyzna się goli. I do golenia jest żel, ale ten żel daje jakby taką piankę w chwili użycia, która bardzo ładnie się rozprowadza na skórze. Bierzemy bardzo mało i w pewnym momencie o, robi się, jak rozsmarujemy, mamy piankę i możemy zacząć się golić. Pianka jest z lukrecji, w związku z tym bardzo ładnie pielęgnuje, poza tym łagodzi podrażnienia i zmiękcza zarost, co potem przy goleniu, odpowiem też maszynka firmowa, przy goleniu ten zarost bardzo ładnie się ściąga.
Jak sprawdzam zapach, zapach wszystkich jest ten sam.
Właśnie, zapach jest ten sam. Poza, o, tu już teraz bardzo pięknie widać, że to była pianka. Zapach jest ten sam po to, żebyśmy no, nie pachnieli od sasa do lasa. Składniki również są tak dobrane, żeby jakby pielęgnacja się uzupełniała. I teraz po goleniu należałoby no, nałożyć balsam. Z jednej strony, żeby złagodzić podrażnienia, z drugiej strony nawilżyć ładnie skórę, bo mamy nawilżać, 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 żeby utrzymywała skóra bardzo piękny wygląd jak najdłużej. I to mamy balsam, który jest na bazie aloesu, on łagodzi podrażnienia, ma do tego alantoinę i witaminę E, naturalną witaminę E firmy Nutrilite, co daje długi, no jakby długotrwały efekt młodej skóry. Za lat 20-30 będziesz wyglądał tak jak dzisiaj. Skóra ci się nie będzie starzała. No, poobserwuj tych, którzy już to używają.
Będziemy obserwować.
I na zakończenie całości jakby pielęgnacji codziennej, porannej, woda toaletowa, którą używamy na koniec, żeby wykończyć całą kosmetykę.
Woda toaletowa perfumy.
Jest z nutą owoców cytrusowych i przepięknej takiej nucie wody morskiej. Daje bardzo fajny, męski, świeży zapach.